Moja mama po 42 latach pracy w szpitalu dostała 1600 zł odprawy. A prezes kontrolowanej przez państwo spółki po 19 dniach miał dostać 700 tysięcy. Wtedy powiedziałem: dość tego. Napatrzyłem się na ludzi władzy, którzy myślą, że wszystko im wolno, których pazerność nie zna granic. Ale dziś mówię z całą powagą, koniec z ich przywilejami. Weźmiemy za to odpowiedzialność.
Platforma Obywatelska. Pełna odpowiedzialność.
Na początku stanu wojennego oboje z żoną straciliśmy pracę. Małgosia była już wtedy w ciąży. Bałem się o rodzinę, że nie będzie z czego żyć. Dzisiaj ludzie też boją się o swoją pracę. Ciągle słyszą, czy wiesz, ilu jest chętnych na twoje miejsce? Nie zgadzam się na to. Wiemy, co zrobić, żeby było więcej miejsc pracy, żeby podatki były niższe, a przepisy dla ludzi. Weźmiemy za to odpowiedzialność.
Platforma Obywatelska. Pełna odpowiedzialność.
W Polsce cuda się zdarzają. Takim cudem był wybór Polaka na papieża, solidarność i odzyskanie niepodległości. Więc jeśli ktoś mówi, że nie wierzy w cuda, znaczy, że nie zna naszej historii. A my wierzymy, wierzymy w cud gospodarczy, taki sam, jaki zdarzył się w Irlandii czy Hiszpanii. Ale ten cud nie polega na tym, że ministrom rosną słupki na wykresach, tylko na tym, że ludziom zaczyna żyć się lepiej. Że mają pieniądze na lekarstwa, na wakacje i na wszystko, czego potrzebują. Że pensje nauczycieli, lekarzy, pielęgniarek i policjantów są godne ich trudu i wagi ich pracy. Że buduje się bezpieczne drogi, nowoczesne stadiony. PiS tego zrobić nie potrafił, bo wolał zajmować się zemstą i szukaniem wciąż nowych winowajców. Bo łatwiej jest znaleźć winnych, niż zmienić coś na lepsze. My wierzymy w ten cud i potrafimy go zrealizować. Dlatego pojutrze nie będziecie głosować na to, która partia będzie rządzić. Pojutrze zdecydujecie, czy chcecie, żeby w Polsce żyło się lepiej. Waszym dzieciom i waszym rodzicom, każdemu z was. Wszystkim.